Uwielbiam mieć zawsze domowe pieczywo pod ręką, ale nie zawsze jest czas, żeby upiec świeży bochenek chleba. Więc jak już piekę chleb, to część pieczywa zamrażam, ale nie w całości, tylko w kromeczkach. I jak tylko mam ochotę na ciepłą kromkę chleba, to wrzucam do tostera. Najpierw rozmrażam. Ponieważ tym razem podam domowy chleb z paprykarzem, a ryba jest na zimno, to chcę, aby chleb był ciepły, a nawet żeby był chrupiący, taki jak lubię. No to teraz robię grzaneczki. Ta grzaneczka jest idealna, aby posmarować ją paprykarzem. Tą drugą trochę bardziej opiekę. Jeszcze trochę zieleniny. Mm. Pyszne. Ciepły chlebuś i do tego już wystudzony paprykarz. Mm. Ale zrobiła mi się druga grzanka. Taki gorący chlebuś z masłem to moja ulubiona przekąska. No i to masełko, które się tak cudownie topi. Mm. No ale teraz co lepsze? Grzanka z paprykarzem, czy po prostu chleb z masełkiem, które płynie?